Witają Was GO Gamers!
Martix,
Sluger, White Hunter.
Edgy.
Witamy Was z nowym skinem. Wreszcie zakupiliśmy karnet bojowy, więc milej będzie się oglądało nasze live'y z nowymi skinami.
Najważniejszą informacją jest, że dzięki Wam uzyskaliśmy już 78 subskrypcji, co oznacza, że zbliżamy się do 100 subskrypcji i czeka nas losowanie 1000 V-dolców dla widzów.
Losowanie odbędzie się na specjalnym odcinku na 100 subów, na którym będziemy losować karteczkę z nickiem osoby, która zwycięży.
I już dziś w komentarzu możecie zostawić swój nick i zapisać się na udział w losowaniu.
Jako początkujący youtuberzy mieliśmy wiele wpadek na live.
A oto najzabawniejsze z nich. Miłego oglądania!
Mów, kiedy mam skoczyć.
Bo to już my dawno skoczyliśmy.
Tak, bo to
Dzięki, Marcin, powiedziałeś.
jak tylko można spację nacisnąć, to zawsze właśnie najlepiej skoczyć od razu.
No ale ja się uczę i trzeba mi było to powiedzieć.
Wiem, przepraszam. Teraz musimy drugą rundkę. To co, do lobby wracamy.
Druga runda zawsze lepiej wyjdzie, moim zdaniem. Zobaczymy.
Dobra.
Nie obrazicie się, jak sobie jogobelle zjem?
<laughs> Smacznego.
Nie obrazimy się, smacznego.
Ale możemy się obrazić, że nas nie poczęstujesz.
Dziękuję.
W sumie.
Okazji lokowanie produktu.
Jakbym miał właśnie okazję, to czemu nie?
Yogo Bella, Yogo Bella.
Sot Jogobella z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra. Teraz w supercenie 79 groszy.
Okej, dobra, już jesteśmy.
Witam wszystkich serdecznie.
Dokładnie. Wita was Sluger i Martix. A, dobra, zagramy.
Lecimy z kolejnym live'em.
Dokładnie, witamy, wbijamy, przepraszamy, że trochę jest opóźnienie, miało być o 20, ale no.
Dokładnie.
Niestety Slugerowi nie działa Fortnite, no poczeka jeszcze trochę, może zadziała w końcu.
Właśnie miał być live z tego, z Fortnite'a, ale niestety nie działa.
Tak.
Kurde.
Dobra, idziemy do nich. Lecimy, lecimy. O, tam jest dwójka osób.
Ja jeszcze mam
Zaraz ich dopadnę. Może od tyłu się uda ich rozwalić. Zobaczymy. A, dobra, mam ich.
Ja w ogóle tam ten gość gdzieś się potarzał i frak.
Za plecami jestem. Może mnie nie zauważą, oby.
Ten drugi też.
O, dobra, dobra, jestem coraz bliżej. I super. O, gościu.
Serio? Czemu mnie stary?
Patrzcie, gościu skacze.
Stary, czemu?
Ale jaja, gościu, czemu mnie nie widzisz? Co ty mnie nie widzisz, gościu? Nie no, zaraz go rozwalę.
A ja wspomniałem też.
Wykorzystam sytuację i będzie po nim.
Stary,
Gościu, czemu mnie nie widzisz? Aha, no to zaraz go killnę, tylko się wystawi.
gdzie ty?
O kurde, chyba mnie widzi.
Nie widzisz.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Dzięki.
Ej, kto wskakuje? Gdzie jesteś, Edgy?
No, widzę Flugera i ciebie też. Gdzie mieścisz?
Siadaj.
Kurde.
A już się nie zmieści, Edgy, już się nie zmieści.
Nie, chyba będzie ciężko. <laughs>
Ej, tu jest coś zielonego, czekajcie.
Ej, nie trzęść tym wózkiem tak, bo spadnę zaraz.
Polecam na miejsca. O, jestem. A nie no.
Ej, słuchajcie, tu jest zielony karabinek, to weźcie.
To ja wezmę.
Ja już mam zielony, więc...
Dobra. Gdzie idziemy? A to jest nie fair, wy na wózku jeździcie, a ja muszę na piechotę zapylać.
Gdzie ty pod górę chcesz podjechać?
Ej, w ogóle... Czekaj, jak w ogóle się odczepić od tego.
Nie możesz wyjść stąd?
No bez kitu, utknąłem.
A E nie możesz nacisnąć?
No nie.
Utknął?
Marcel utknął w wózku.
Ja pierdzielę, nie mogę go zostawić, a chciałem zbierać rzeczy.
<laughs> Nie może puścić wózka.
<laughs>
Dobra, daję, to jedź.
Ale jak ja będę strzelał?
To ja będę strzelać.
<laughs> Co to w ogóle za akcja? Ja nie mogę ten...
Ej!
<laughs> Dobra akcja.
Ej, kto tu do mnie strzela? Ej,
Co?
ja myślałem, że to ty, Marcel. Ja pierdzielę.
Co?
Tutaj jak jest ta dyskoteka, jak jest ten parkiet.
Ej! Edgy, chodź, nie idź sama, bo ja nie mogę strzelać i tak. <laughs>
Aha.
To uciekajcie stąd.
Weź naciśnij i puść ten wózek.
Uciekajcie stąd.
Dobra, uciekamy.
Ja pierdzielę, nie mogę.
Ty naciśnij ej, puść ten wózek.
Ej, nie mogę go puścić, no. Ja pierdzielę, i co teraz?
To weź sterowanie, zobacz, jak puszczać wózek.
Nie no, takiej opcji to nie ma.
No.
Puszczanie wózka, człowieku.
<laughs> To ogólnie interakcja
No to jest E, ale pisze, że nie można teraz tego zrobić.
z różnymi przedmiotami.
Nie można tego teraz zrobić. Coś mi się zbagowało, kurde. Ej, a weź mi rozwal ten wózek.
A teraz jak puszczam?
Rozwal mi ten wózek kilofem.
Poczekaj. Nie da się.
Ja, to Marcel żeś się wrąbał.
A strzelaj w niego.
I co? I nawet ciebie nie mogę rozwalić.
Ja pierdzielę, co ja teraz mam zrobić? Bez kitu.
Coś ci zeszło?
Ej, w ogóle nie schodzi, masakra.
<laughs>
<laughs> Ej, nie no.
Dobra, to zjedź mnie tym wózkiem, poczekaj.
Ale ja pierdzielę, no jak ja pomogę wszystkim, jak ja na wózku pędzę i nie mogę się oderwać od niego.
Tak.
Ej,
Wózek jest... <laughs> Czemu wjeżdżasz mur?
<laughs> przypomnijcie...
Ale że się nie da rozwalić kilofem, to
No. <laughs> Wózek na live, to jest to.
Ej, przypomnijcie mi, żeby już go nie dotykać, bo się na super kropelkę przykleiłem.
Marcel chciał się popisać, <laughs> a teraz kurczę, nie wie jak kurczę ten, ale masakra, powinno się przecież E puszczać.
No a się nie da.
No. Ale nie narzekam, mam podwórkę chociaż. A wiem, że Martixa i tak nie rozwalą.
Czekaj, zeskoczę stąd. Kurde, myślałem, że puści wózek.
Bo to w ogóle nie da tak.
A tu Marcel trzymając ten wózek jest nieśmiertelny i nikt go nie może zabić. <laughs>
Jeśli ci ze mną wygramy, będzie wszystkich wózkiem podjeżdżał.
Ale nie bez kitu, no.
No nie?
Ej, w ogóle ja nie mogę go puścić i z broni nie mam.
Dobra,
<laughs> Nie no.
Nie, masakra.
Mistrzostwo, mistrzostwo świata po prostu.
No masakra, jeszcze takiej akcji to ja nie widziałem. Jak ty... Takie akcje to tylko u nas.
<laughs>
Ja pierdzielę. <laughs> Ej, ej, wywaliłem się, zrobiłem 360.
O, puściłeś! Spadłeś, no.
Tak?
No, ej.
Już nie dotykaj więcej tego wózka.
Dobra, ja już go nie tykam.